Cześć, z tej strony Młody Inwestor. Witam Was w kolejnym luźnym filmie, gdzie będę omawiał nowości rynkowe i moje przemyślenia z głowy. Ostatni film przyjął się naprawdę świetnie i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że lubicie słuchać mnie nawet w takiej no nieobrobionej formie, dlatego dzisiaj wracam do Was z tą właśnie serią. No i tak, dzisiaj poruszymy kilka gorących tematów. Tym razem na róż rzucam przede wszystkim Rainbow Tours, no i co dalej, bo powstały nowo słabo przyjęte wyniki, nie powiem. Ale pojawił się też raport odnośnie wyników za sierpień i to trochę zmienia sprawę. Kolejna sprawa to dywidenda z Żabki i dalsze plany rozwoju, czy to w ogóle jest dobra inwestycja, ale co według mnie równie bardzo ciekawe, gorączka na złoto, dlaczego jest taka hossa na tym złocie, czy warto w ogóle je kupić. A zanim zaczniemy, to chciałbym wspomnieć, że partnerem dzisiejszego odcinka jest XTB. Macie u nich inwestowanie bez prowizji do miesięcznego obrotu aż 100 tysięcy euro z kodem MLODY. No i przy rejestracji otrzymujecie darmowy kurs na start, więc gorąco zachęcam, link jest w opisie, polecam, sam używam tej oferty, a my już przechodzimy po prostu do pierwszego slajdu pierwszej rzeczy. Czyli tak, no jeden z najistotniejszych tematów, to dalej z Rainbow Tours. No od razu na wstępie powiem, jestem akcjonariuszem, więc gdzieś tam mogę patrzeć na tę spółkę no trochę inaczej. Każdy z Was musi ją osobno przeanalizować, ale spójrzmy na wyniki za półrocze, które już były widoczne, a potem przejdźmy jeszcze do tych nowszych, które już były znane, które przyszły za sierpień. Przede wszystkim mieliśmy wzrost przychodów o 12%, dynamika wzrostu co prawda no trochę zmalała niż wcześniej, ale dalej są to raczej <laughs> bardzo pozytywne wzrosty, zwłaszcza że baza z poprzednich lat była po prostu bardzo wysoka. Niestety, no, nastąpił spadek zysku netto aż o 12% z 96 do 84 milionów. Zysk operacyjny również spadł o te 12%, co no już trochę budzi obawy i było to widać na kursie. No, wszystkie spadki zysku były oczywiście związane ze spadkiem marży, no bo spadła z prawie 18% do 15,5%. No jest to spory spadek, nie ma co gadać i trochę dziwi mnie reakcja, która była właśnie na kursie, bo gdzieś tam spadek był grubo ponad 10%. <laughs> Szczerze mówiąc, no można było się spodziewać, że Rainbow Tours będzie miał gorsze wyniki, że coś będzie nie tak, no bo po prostu sam prezes bardzo dużo o tym mówił. Można było wywnioskować, że po prostu studził emocje wszystkich. Ja to odczułem, ale już wtedy miałem zakupioną spółkę, więc w zasadzie no nie miałem nic do gadania. Lecz te wyniki no, nie są najlepsze, ale mimo wszystko no, zdecydowanie reakcja według mnie przesadzona. Dlatego też nie dokupiłem, bo właśnie przeczuwałem, że coś będzie się działo. No takich spadków się po prostu <laughs> nie spodziewałem.
Spółka jest wyceniana za pomocą zysku netto i marży, mam takie wrażenie, bo mimo dalszego mocnego rozwoju, jeden troszeczkę gorszy kwartał, który był zapowiedziany, no dosłownie bardzo runął, tak jakby wszyscy spodziewali się nie wiadomo czego, nie wiem, dziwi mnie to trochę. No ale tak, no spółka działa na bardzo konkurencyjnym rynku i mam wrażenie, że nie zostało to ujęte tak naprawdę, a baza z poprzedniego roku była turbo wysoka, no i to wszystko spowodowało taki trzask. Co ważne, jeszcze prezes wspomniał i były to zapisane w raporcie, że powodem spadku marży była nadwyżka ofert na rynku turystycznym, więc teoretycznie no, było ich bardzo dużo, tych wszystkich wyjazdów. No spółka po prostu musiała uciąć ceny, aby dostosować się do popytu i konkurencji, żeby ktokolwiek kupił ich wycieczkę. No Rainbow wydało mi się zawsze spółką raczej drogą, jakbym tak patrzył pod względem turystycznym. Jeżeli chodzi o wyjazdy zagraniczne, ale za to no po prostu mają dobrą ofertę, taką ciekawą, do ciekawych miejsc, tak mi się wydaje, jakby miał porównać z innymi turoperatorami. No i mój wniosek jest dość prosty. Wyniki były słabsze niż się spodziewałem, ale na pewno nie spadek na kursie rzędu prawie 20%, który na następny dzień gdzieś tam został odrobiony, ale i tak już teraz wracamy do normy w zasadzie, bo dzisiaj mamy czwartek. No zobaczymy, co następne dni i dzisiejsza sesja nam przyniesie. Ale co najważniejsze, czyli raport za ostatni miesiąc, mówimy o sierpniu, spółka odnotowała wzrost o 12,5% skonsolidowanych przychodów, jest to jak najbardziej dobry wynik, no ale rok do roku w sierpniu 2025 było 733 miliony wobec 625 milionów, gdzie jest to prawie 17,5% wzrostu. Jest to bardzo dobry wynik również, tylko pojawia się u mnie kluczowe pytanie, gdzieś czy będzie po prostu to wystarczające, żeby zysk netto był wyższy, nie? Czy ta marża brutto zostanie na podobnym poziomie, czy może będzie niższa, no ciężko powiedzieć. Jeżeli natomiast zostanie na podobnym albo oczywiście też wzrośnie, to myślę, że tu będzie naprawdę mocny rajd na kursie. Ludzie wszyscy zareagują pewnie na zasadzie, kurde, no jednak nie ma takiego zagrożenia, jednak spółka radzi sobie dobrze. Powrót w okolice ATH myślę, że będzie bardzo realny, no, przez właśnie ostudzenie emocji. Tak bym to widział, tak myślę. Pytanie właśnie, czy to wystarczy. No na ten moment takich danych nie mamy. Trzeba poczekać, aż przyjdzie kolejny raport, bo będzie to najważniejszy trzeci kwartał, który będzie decyzyjny, co dalej ze spółką będzie się działo, co najmniej na te następne kilka, może kilkanaście nawet miesięcy. No i właśnie to będzie raport za trzeci kwartał 27 listopada. Tutaj macie w prawym górnym rogu, pamiętajcie tę datę, jeżeli jesteście akcjonariuszami, to szczególnie.
Patrząc jeszcze na taką krótką analizę techniczną, oczywiście no nie jestem od tego ekspertem, <laughs> wyznaczam najprostsze miejsca, gdzie potencjalnie był duży wolumen i no może być jakieś odbicie lub po prostu spadek. No i zobaczcie sami, ja tu wyznaczyłem, tak to wygląda. Jesteśmy poniżej SMA 200, no to już zdecydowanie, ale poziom w okolicach 115-125 zł to myślę, że będzie właśnie tutaj konsolidować kurs, aż do momentu wyników finansowych spółki za trzeci kwartał. No wszystko będzie od tego <laughs> tylko i wyłącznie, myślę, zależało. No myślę, że możemy się pozytywnie zaskoczyć, tak szczerze, no bo prezes już wspomniał, że ten okres letni wypada dobrze. Oczywiście teraz spółce wystarczy po prostu wzrost zysków, a nie spadek, a nie ich spadek. No i oczywiście dalszy wzrost przychodów i będzie dobrze. Wyniki za sierpień były dobre, no by się to utrzymało i myślę, że to jest mój wniosek, nie będę dalej drążył tematu. Wy koniecznie dajcie znać, co sądzicie o Rainbow, a my przechodzimy dalej. Czyli czas na naszą piękną polską spółkę, czyli Żabkę. Sklep, w którym szczerze mówiąc bardzo rzadko jestem, ale zdarza mi się wejść gdzieś tam na jakiejś wycieczce, na przykład jak jest niedziela i wszystko jest zamknięte, to właśnie do Żabki, jeżeli jest otwarta i coś sobie kupić. No mają ciekawy asortyment, dużo jest teraz takiego jedzenia też, które można sobie podgrzać, tego typu fast food niestety, chociaż też zwykłe produkty w sumie się znajdują, więc nie było tematu. Uważam, że trzeba to docenić, że taki sklep jest dostępny i zawsze można do niego podejść w razie gorszej sytuacji, na przykład jak byłem w górach, to też kupiłem wodę, bo nie miałem, a to był jedyny ratunek. Chociaż wiem, że dużo osób robi w nim nawet zakupy, czego ja sobie nie wyobrażam, bo jednak ceny są tam dość wysokie według mnie. No ale przejdźmy do istotnych rzeczy, czyli kwestii związanych z Żabką. Co jest tutaj nowego? Przede wszystkim spółka poinformowała nas, że zamierza wypłacać dywidendę za rok 2025 w wysokości tam mniej więcej 50% zysku netto w tym roku za 2025, a w kolejnych latach ta dywidenda ma być w wysokości do nawet 70%, od 50%. Ale no jak zawsze w każdej spółce to zależy od sytuacji rynkowej, planów i potencjalnych programów skupu akcji własnych. Gdzieś tam te widełki będą wtedy się różnić, ale myślę, że pozytywnie. Gdzieś tam w tego typu spółce wydaje mi się, że to jest dobre posunięcie. Żabka trochę jest taka, tak mi się wydaje, że jest traktowana przez niektórych jako potencjalna spółka dywidendowa, taka farma dywidendy. Nie wiem czemu, ale mam po prostu takie dziwne przeczucie. Czy to jest mało, czy dużo? No uważam, że te 50% dywidendy byłoby jeszcze ok, ale może nie więcej. Dlaczego? No bo po prostu spółka ma potencjał, żeby wchodzić na dalsze rynki, dalej się rozwijać. Sklepy są dobrze poustawiane, no naprawdę mają fajny asortyment. Może ta cena nie jest najlepsza, ale to wiadomo, jak ktoś będzie miał wejść, to i tak do niej wejdzie, a jak nie, to nie. A gdzieś tam patrząc po sprzedaży Żabki, patrząc po sprzedaży Żabki, ktoś tam do niej jednak chyba wchodzi, <laughs> tak mi się wydaje. No wolałbym, żeby firma bardziej się rozwijała i więcej inwestowała po prostu, bo jest jeszcze w skali tego, jest jeszcze w stanie się po prostu mocno skalować. Chociaż też nie można jednoznacznie powiedzieć, że tego oczywiście nie robi, bo dalej na koniec 2028 roku ma liczyć około 16 tysięcy sklepów, a to jest prawie 1500 więcej niż zakładano podczas debiutu, z tego co dobrze pamiętam, więc rozwój idzie w dobrą stronę, no ale wiadomo, no zawsze mogliby otworzyć jeszcze więcej, na przykład nie wypłacając dywidendy, tak? No potencjał rozwoju jest tutaj duży, w zasadzie Żabka jest gdzie się nie odwrócicie, wszędzie można ją znaleźć. Buduje trochę to takie poczucie, że w razie W to pójdę do Żabki i dużo konsumentów na przykład na pewno tak robi i myśli. Dlatego też uważam, że jest to dobry biznes i sam gdzieś tam może nie inwestuję, ale głównie ze względu na skupienie się na technologii ryzykowniejszych spółkach uważam, że są ciekawsze podmioty. Natomiast Żabka to raczej spółka, która będzie się skalować poprzez otwieranie nowych sklepów, trochę tak jak Sinsay, no i w ten sposób będzie działać. Myślę, że tu raczej strategia się nie zmieni. Uważam, że dywidenda to maksymalnie 50% powinna być, a nawet lepiej jakby jej nie było, no to tak jak już mówiłem, ze względu na potencjalnie większe inwestycje i mniejsze zadłużenie, no ale to ich decyzja, na pewno przyciągnie to akcjonariuszy, to jak na polskiej giełdzie to wiadomo. Zobaczymy, jak to finalnie będzie. Wydajcie znać, czy inwestujecie w Żabkę, czy powinienem się do niej może przekonać. No i jeszcze jeden istotny temat na pewno, czyli według mnie złoto, po prostu złoto i jego rajd, bo zachowuje się aktualnie naprawdę ciekawie. No moi drodzy, mamy trochę tak jakby zbliżamy się już do 4000 dolarów za uncję, jest to coś niebywałego, bo złoto ostatnio naprawdę się popisuje. Ja gdzieś tam swoją jedną monetę <laughs> dalej posiadam i trzymam, mam już bodajże 30% wzrostu od zakupu, więc możecie zobaczyć w odcinku z podsumowania portfela, bo tam zawsze się to pojawia, staram się też wrzucić tą monetkę. Złoto cały czas rośnie i wydaje mi się, że raczej no już się to nie zatrzyma, tak prędko oczywiście, kiedyś się na pewno zatrzyma, ale nie teraz. Sami zobaczcie na wykres, no ruszyliśmy od końca 2022 roku i mamy praktycznie nieprzerwany wzrost, gdzieś tam z delikatnymi korektami, to mocna sytuacja. Czy uważam, że jest to teraz dobry moment na zakup złota? No jak widzicie, ja raczej na razie nie dokupuję żadnych monet. Trochę się boję, że będzie jakieś mocniejsze odbicie, chociaż też nie uważam z drugiej strony, że takie czekanie jest dobre. Przy jakiejś lekkiej korekcie chociaż powinienem coś tam dobrać. Brakuje mi trochę tej kolekcji. Szczerze mówiąc, naprawdę fajna jest ta moneta i sam aspekt właśnie taki kolekcjonerski też mnie przysłowiowo jara. Oczywiście, bo to też jest dobra inwestycja, ale Chciałbym też zbierać po prostu te monety. Dlaczego to złoto tak rośnie? Jeszcze sobie odpowiedzmy na to pytanie. No głównie wynika to według mnie z dwóch powodów. Przede wszystkim najistotniejszy, czyli banki centralne, myślę, no, które napędzają popyt na złoto, kupując je w masowych ilościach. Przepraszam. W zasadzie też niezależnie od ceny, więc dalej pchają to w górę. Dodatkowo mówi się, że patrzą raczej długoterminowo na te inwestycje, więc wygląda, że raczej <laughs> szybko się to nie skończy. No my jako zwykli inwestorzy myślę, że też napędzamy tę hossę w złocie, głównie przez ogromną niepewność polityczną w USA oraz obawę o niezależność rezerwy federalnej, naszego ulubionego Fedu, głównie przez Trumpa oczywiście, który ma taką politykę, jaką ma. No ludzie tracą zaufanie do zwykłych walut, tam polskich złotówek i chcą się zabezpieczać w inny sposób, a złoto raczej było traktowane jako właśnie takie w razie W, gdyby coś się miało dziać, nie? Tak bym na to spojrzał. No ale przede wszystkim też ogólnie coraz większa niepewność na świecie i strach, szczególnie przed wojną. I mam wrażenie, że to napędza złoto i ta hossa się po prostu nie zakończy tak prędko. Jakbym miał przewidzieć osobiście, to mój czysty strzał, nie porada, to nie jest porada inwestycyjna i pewnie tak to zdecydowanie nie, ale myślę, że do nawet 5000 za uncję jesteśmy w stanie w tej hossie jeszcze dotrwać, naprawdę z małą korektą gdzieś tam po drodze. No bo sami widzicie chyba, jak to wszystko wygląda, nie? No mimo wszystko ja nie kupuję na ten moment, mam jakieś dziwne wstrzymanie, ale myślę, że powinienem zmienić zdanie i mam nadzieję, że się przekonam, może gdzieś tam narzeczoną namówię do kupna swojej, jej własnej monety. No, może tak jakoś zrobię, nie wiem, pomyślę. No i moi drodzy, przepłynęliśmy przez te kilka tematów, które chciałem poruszyć. Jeżeli macie dużo inwestycji typu złoto, obligacje, akcje i tak dalej, to wszystko możecie w fajny sposób uporządkować sobie w serwisie MyFound. No i mieć taki jeden portfel tego wszystkiego z dobrymi danymi. Link macie w opisie, z mojego linku macie 30 dni abonamentu za darmo, pamiętajcie o tym. Potem jeszcze 20% zniżki na pierwszy abonament, więc naprawdę warto zobaczyć. Ale co najważniejsze, chciałbym was poinformować, że ciężko pracowałem i otworzyłem swój serwer Discord. Jest on utworzony w celu, żebyśmy mogli się po prostu dobrze kontaktować, bo pisanie na X czy pod komentarzami na YouTube jest dość uciążliwe dla mnie, nie ukrywam. No i zresztą to nie jest żadna forma kontaktu, tylko bardziej spostrzeżenia na temat filmu. A tutaj bez problemu będziemy mogli to wszystko lepiej zrobić. Starałem się długi czas, żeby ten Discord też wypadł fajnie, żeby miał dużo działów tematycznych, które można sobie wybrać i można było się na nim fajnie odnaleźć i też kilka dodatkowych funkcji, które gdzieś tam możecie sprawdzić, jak na niego wejdziecie. Jest to oczywiście darmowe i zawsze takie będzie. Serdecznie Was naprawdę zachęcam, bo postarałem się, żeby to fajnie wyszło. No i tam zdecydowanie będzie taki bliższy kontakt ze mną i innymi uczestnikami mojej społeczności, którą całą serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, że tu jesteście. Dużo osób pisało do mnie maile, ja na maile oczywiście odpowiadałem, ale też dużo ciężej mi znaleźć te maile i jakoś zabrać się za odpowiadanie, a na Discordzie to będzie bardziej na zasadzie wchodzę, odpisuję i jest fajnie.
Gdzieś tam przy okazji tworzenia Discorda widziałem, że kilka osób pisało do mnie prywatnie, ale ja w ogóle z tego nie miałem powiadomień, więc już nie odpisywałem po kilku miesiącach. Dlatego teraz będzie idealnie, bo po prostu będziemy mieli swój własny Discord do kontaktu. Link oczywiście będzie w opisie, wy koniecznie dołączcie. Na razie chcę przetestować po tym filmie, jak on będzie realnie działać i wpuścić, że tak powiem, <laughs> kilku z was. Na pewno będą jakieś błędy, więc będę je na bieżąco poprawiał. No później będę go bardziej promował gdzieś tam pod koniec pewnie filmów, żeby było nas tam jak najwięcej i żeby jak najwięcej wiedzy można było z niego czerpać. Na koniec nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcji i komentarza. Dajcie znać, co sądzicie o wynikach i tematach poruszonych w tym odcinku. Czy może inwestujecie w Rainbow, czy się wstrzymujecie, czy w ogóle macie akcje w portfelu. No ja wam życzę udanych inwestycji. Lecę zaraz na siłownię, a ja mam nadzieję, że ten materiał z nowości rynkowych wam się spodobał. Do zobaczenia.